Jak na dzień dzisiejszy będzie wyglądała działalność świetlic wiejskich w Rusowie? Czy przewiduje Pan otwarcie tej świetlicy dla małych dzieci? Jaki jest plan i koncepcja Pana działań? Dziękuję.
Jeśli chodzi o zatrudnienie osoby w świetlicy Koła Gospodyń Wiejskich, to już mamy, jesteśmy w stałej kontakcie z panem wójtem i myślę, że już nie, niebawem ta sprawa zostanie, zostanie zamknięta, będzie zatrudniona osoba, ale jeszcze nie o szczegółach nie chciałbym tutaj w tej chwili bliżej mówić, ponieważ to jest jeszcze na etapie takim mocno wstępnym, ale myślę, że, że dynamizmu to nabierze szybkiego.
Jest tu też taki punkt, eliminacje do powiatowego ogólnopolskiego turnieju wiedzy pożarniczej. Chciałem wiedzieć, panie wójcie, jak panu poszło.
Sekretarz tu powie.
Nie, a tak już poważnie, to y, odbyło się też spotkanie z burmistrzem miasta Karlina w sprawie ścieżki rowerowej i, i jakiej ścieżki to dotyczy, który?
To dotyczy głównie szlaku do dębów naszych też, bo to jest taki projekt ogólny, który został kiedyś zatwierdzony, a niestety ślimaczy się i teraz tam nie było uzgodnień z, z, z P K P, a dotyczy to wzdłuż torów kolejowych, tam gdzie jest Bagicz, aż do tego, do pod krajówką, gdzie jest ten wiadukt. I później do Podszczela tą starym szlakiem kolejowym. Tak, Wiesia, dobrze mówię? Tak to wygląda. Tam pewne ustalenia, bo oni się bali, że my wyjdziemy z tego, nie chcemy. No ale nie możemy się wycofać, bo cały projekt by runął w gruzach. Także tak to wygląda. Więcej informacji, Wiesia, masz? Jak to dalej? Uzgodnienia, ale ponoć tam będzie pozytywnie, jeżeli chodzi o P K P, bo oni za bardzo nie chcą na swoim tam terenie dawać. No tyle na razie.
Ja mam <clears throat> do pana takie kolejne pytanie. To wiemy, że jesteśmy w sporze z Bałtyckim Centrum Turystycznym i bo mam kilka pytań do pana wójta. Na jakim etapie to jest, panie wójcie, mógłby pan powiedzieć? I co dalej spór, który jest z Witeksem, bo też to jest bardzo ważne dla nas, jako radnych, do podejmowania na przyszłość decyzji zmian budżetowych. Czy rysuje się jakiś kierunek rozwiązania tego problemu, czy mógł pan odpowiedzieć teraz?
Tak, to jeżeli chodzi o spór z Witeksem, to właśnie dzisiaj miałem też telefoniczną, telefoniczne spotkanie z panią mecenas, która prowadzi to.
To jest problem podstawowy opinii, którą, to znaczy opiniodawca zakwestionował wysokość kosztów uzyskania tej opinii. No niestety, to, to są takie procedury, o których nie, nie, nie wszyscy wiedzą, że oni ma, mają to. I, i, I teraz stoimy w ciągu siedmiu dni, musimy zapłacić trzy tysiące osiemset z groszami złotych, bo sąd się przychylił do ich roszczeń jakby. Także kolejne generujemy koszty i straty. Jak Państwo wiecie, zmienił się zarząd i zmienił, zmieniła się Rada Nadzorcza w Miteksie. Rozmawiałem z głównym prezesem. No oni są gotowi do rozmów z nami. Droga, powiem, że jest dosyć kręta, zawiła, ale, ale ja nie poddaję się i, i spodziewamy się na początku czerwca już takich negocjacji bliższych. No nasze, nie mogę wszystkiego ujawniać, bo wiecie Państwo, że tam, gdzie są negocjacje, to, to obowiązuje jakaś tajemnica. Nie? Jeżeli chodzi o spór z, z Baltic Center, no wszystko jest w zasadzie tak jak, tak jak do tej pory. No wiecie Państwo, tylko jeżeli chodzi o tą korektę podatkową, którą złożyli, wszczęliśmy postępowanie wyjaśniające i no, cały proces, machina ruszyła, tak powiem, w skrócie. Machina ruszyła. Jesteśmy w stałym też kontakcie z prawnikami, którzy to prowadzą. Tam jeszcze zmienił się chyba teraz partner jest, nie?